Witajcie w drugim odcinku cyklu, w którym podsumowujemy miesiąc w branży gier. Pilotażowy odcinek cieszył się sporą popularnością, więc idziemy za ciosem i w podobnej formie opowiemy o tym, co działo się w czerwcu. A jest o czym mówić, bo na początku miesiąca odbyły się targi E3, gdzie zapowiedziano mnóstwo ciekawych tytułów. Sony pokazało w Los Angeles Beyond Two Souls, nową grę twórców Heavy Rain. Zobaczyliśmy też gameplay z The Last of Us i kilku innych mocnych tytułów na PlayStation 3. Microsoft nie pozostał dłużny, promując Halo 4, Forzę Horizon i Gears of War Judgment. W Los Angeles zobaczyliśmy też nowe fragmenty od dawna zapowiadanych hitów Square Enix, Ubisoftu, Activision i Electronic Arts. Na E3 po raz pierwszy mieliśmy okazję zobaczyć Wii U, a także pograć w premierowe tytuły. Sony i Microsoft nie zaprezentowały w tym roku konsol następnej generacji. Przedsmak Next Genów dały nam jednak Ubisoft, LucasArts, Square Enix i Epic, prezentując tytuły, w które zagramy najprawdopodobniej dopiero na następcach PlayStation 3 i Xboxa 360. W branży już od miesięcy mówiło się o tym, że David Cage wraz z Quantic Dream pracuje nad kolejną grą na PlayStation 3. Ilość zakończeń Heavy Rain wyklucza stworzenie kontynuacji, a anonimowe źródła w połączeniu z wcześniejszą prezentacją technologiczną dema Kara sugerowały nadejście zupełnie nowego tytułu. Tak też się stało, choć trzeba przyznać, że zapowiedziane w Los Angeles Beyond Two Souls pod wieloma względami nawiązuje do tamtej produkcji. Ponownie otrzymujemy niesamowitą atmosferę, nacisk na fabułę oraz znak rozpoznawczy gier Cage'a, piękną, bliską realizmowi grafikę.
Beyond Two Souls nawiązuje też do dorobku dewelopera mechaniką gry. Znów otrzymujemy więc grę przygodową z rozwiniętymi opcjami dialogowymi i moralnymi wyborami, które na ogół są czymś więcej niż prostym wyborem między dobrą i złą ścieżką. Dopracowana mimika twarzy i naturalna animacja postaci nie będzie towarzyszyć tylko statycznym rozmowom. Tym razem dostaniemy więcej elementów akcji i zręcznościowych stworzonych z rozmachem scen. Pojawią się również przypominające Fahrenheita paranormalne wątki. Już teraz wiemy, że główna bohaterka Jodie Holmes będzie dysponować nadprzyrodzoną mocą. Jodie jest wirtualnym wcieleniem znanej z filmów Juno i Incepcja Ellen Page, a to nie koniec wielkich nazwisk pojawiających się w grze. Pojawiły się nieoficjalne doniesienia o zaangażowaniu w projekt Willema Dafoe. Zapowiada się więc nie tylko kolejna filmowa gra, ale też prawdziwie filmowa obsada. W Beyond zagramy dopiero w przyszłym roku, ale za to po polsku. Lokalny oddział Sony już przygotowuje się do dubbingu. Gra dostanie u nas prawdopodobnie też polski tytuł Beyond Dwie Dusze.
Drugim po Beyond wielkim tytułem na PlayStation 3 jest The Last of Us. Gra została zapowiedziana już w grudniu zeszłego roku, jednak dopiero teraz zobaczyliśmy materiał z rozgrywki, który potwierdził, że będziemy mieli do czynienia z technicznym majstersztykiem skierowanym do dorosłych odbiorców.
Postapokaliptyczna wizja grafików z Naughty Dog oczarowuje i udowadnia, że studio wycisnęło z PlayStation 3 wszystkie soki. The Last of Us to jednak nie tylko piękna oprawa, ale też ogromne stężenie akcji, w której walczymy z zarażonymi tajemniczym wirusem ludźmi, jak i innymi ocalałymi z kataklizmu postaciami. Właśnie walkę ze zwykłymi przeciwnikami zobaczyliśmy w Los Angeles. Wyglądało efektownie i bardzo brutalnie, co gwarantuje grze metkę PG-18. Nie chodzi nawet o ilość krwi, ale mrożące krew w żyłach sceny walki małej dziewczynki z dorosłymi mężczyznami, czy bezkompromisowe rozprawianie się głównego bohatera z oponentami. W The Last of Us zagramy dopiero w przyszłym roku, już teraz można jednak śmiało powiedzieć, że gra będzie tym dla gatunku survival, czym seria Uncharted była dla gier przygodowych.
Microsoft również pokazał na E3 wiele ciekawych pozycji, a najbardziej oczekiwane, przynajmniej w Polsce, wydaje się nowe Gears of War. Gra z podtytułem Judgment już od jakiegoś czasu powstaje w warszawskim studiu People Can Fly, które wcześniej dało nam Bulletstorma i Painkillera.
Tworzona pod okiem Adriana Chmielarza strzelanina TPP będzie prequelem serii skupiającym się na losach Bairda. Odpoczniemy więc od Marcusa Fenixa, ale nie odpoczniemy od wartkiej akcji i masy strzelania. Polskie studio już nieraz pokazało, że umie robić ciekawe shootery. Tworzone we współpracy z Epic Gearsy z miejsca stają się jedną z ciekawiej zapowiadających się premier 2013 roku. Wcześniej, bo już tej jesieni, dostaniemy natomiast Halo 4. Kolejna gra z serii jest jednocześnie pierwszą, za którą odpowiadać będzie 343 Industries. Studio Bungie rozstało się już z serią jakiś czas temu, marka pod skrzydłami Microsoftu żyje jednak nadal, a pokaz z E3 udowadnia, że fani serii nie mają się czym martwić. Gra toczy się 4 lata po wydarzeniach z trójki i ma być początkiem nowej trylogii.
Affirmative. Setting a waypoint for Infinity. Let's go.
Trzecim ekskluzywnym rodzynkiem na Xboxa 360 jest Forza Horizon, czyli doskonale znana nam symulacja wyścigów wrzucona tym razem w otwarte środowisko. Zamiast ograniczonych tras dostaniemy bezdroża Colorado. Na tym jednak najbardziej rewolucyjne zmiany mają się kończyć, bo twórcy nie chcą robić ze swojej gry kolejnej arcade'ówki. Nadal będziemy mieli więc do czynienia z wymagającym modelem jazdy i masą ustawień wirtualnego samochodu. Co ciekawe, twórcom udało się otworzyć środowisko gry bez pogarszania jakości oprawy audio-wideo. Podczas konferencji Microsoftu zobaczyliśmy też zapowiedź multiplatformowego Splinter Cell Blacklist. Sam Fisher wraca w najwyższej formie w mocno przemodelowanej wersji. W grze więcej jest teraz akcji i otwartej walki z przeciwnikami, których wykańcza się w bardzo szybki i widowiskowy sposób. Elementy skradankowe wciąż są obecne, ale już nie dominują, co odbiło się na tempie akcji. Podobną rewolucję przeszedł Tomb Raider, który z gry o eksploracji terenu i sporadycznej walce zamienił się w ostry survival, w którym akcja pędzi z prędkością TGV i przyćmiewa dotychczasowego króla gatunku serii Uncharted. Nowe przygody Lary Croft przedstawiające początki jej awanturniczego życia ukażą się w przyszłym roku.
Please come and get me.
Z datą wyznaczoną na 2012 rok prezentowany był natomiast Hitman Rozgrzeszenie, który na targowych halach był grywalny zarówno na stoisku Sony, jak i Microsoftu. W porównaniu do powyższych, mocno zmieniających swoje oblicze serii, Hitman wydaje się powrotem do korzeni. Ubrany w elegancki garnitur zabójca robi to, co umie najlepiej. W starym stylu, ale zupełnie nowej oprawie. Gra wygląda naprawdę imponująco, a prezentowane fragmenty zwiastują solidny gameplay. Zapowiada się jedna z mocniejszych produkcji końcówki roku.
Tomb Raider i Hitman od Square Enix będą miały nie lada konkurencję w postaci nadchodzących gier Ubisoftu, Activision, Electronic Arts, 2K, Capcomu i Bethesdy. Właściwie każdy z liczących się na rynku wydawców przygotował nowe prezentacje swoich nadchodzących produkcji.
W Los Angeles zobaczyliśmy m.in. Assassin's Creed 3. Przeniesienie akcji na pustkowia Ameryki Północnej otworzyło przed twórcami zupełnie nowe możliwości. Eksploracja otoczenia, skakanie po drzewach czy nawet polowania są tym, czego seria potrzebowała od lat. W grze nie zabrakło jednak też znanych rozwiązań w postaci skakania po dachach i walki, a nawet zupełnie nowych i niespodziewanych elementów, jak na przykład morskich bitew. Prowadzić będzie je można zarówno na otwartym morzu, jak i w wąskich zatokach, doprowadzając do zatopienia wrogiej fregaty lub abordażu. To jednak nie koniec niespodzianek w temacie Assassin's Creed, bo twórcy pochwalili się też zupełnie nową, odrębną częścią na PS Vita. Gra z podtytułem Liberation będzie też uzupełnieniem historii znanej z dużych konsol. Ubisoft zaskoczył nas też prezentacją Far Cry 3. Okazało się, że gra będzie posiadać nie tylko tryb fabularny, multiplayer i kooperację do 4 graczy, ale także edytor map. Szkoda tylko, że wrześniowa data premiery jest już nieaktualna i na tropikalną wyspę trafimy dopiero w listopadzie. U Activision nie mogło zabraknąć kolejnej odsłony Call of Duty. Black Ops 2 zobaczyliśmy już w zeszłym miesiącu przy okazji pierwszego trailera. Dłuższa wersja przedstawionych na nim wydarzeń i gameplay potwierdziły, że dostaniemy kolejną strzelaninę naszpikowaną akcją, spadającymi samolotami i masą wybuchów. W zeszłym miesiącu informowaliśmy Was o przesunięciu na 2013 rok BioShock Infinite. Dziś czas więc wspomnieć o innej grze, która może się spodobać fanom twórczości Irrational Games. Dishonored od Bethesdy, podobnie jak seria 2K, prezentuje fikcyjny, wypełniony nadprzyrodzonymi mocami świat, który obserwujemy z perspektywy FPP. Do walki z przeciwnikami używamy zarówno konwencjonalnej broni, jak i niemal magicznych zdolności, teleportując się z miejsca na miejsce, czy też na przykład przywołując chmarę agresywnych szczurów. Gra zachęca do rozprawiania się z przeciwnikami i wynagradza to brutalnymi finisherami. Nie oznacza to jednak, że nie da się jej przejść po cichu. Przez każdą misję można się prześlizgnąć niemal niezauważonym, koncentrując się tylko na ostatecznym celu. Dishonored zapowiada się intrygująco, a dodatkową zachętą jest fakt zaangażowania do projektu ludzi odpowiedzialnych za Half-Life 2, co widać po ciekawym designie, będącym połączeniem zabytkowej architektury i steampunkowej rzeczywistości.
To tylko kilka z najciekawszych gier prezentowanych na E3. Wartościowych produkcji było w Los Angeles znacznie więcej. Electronic Arts potwierdziło informację o umożliwiającym kooperację Dead Space 3 i nowym Need for Speedzie robionym przez Criterion Games. Zobaczyliśmy też w akcji nowe SimCity i Medal of Honor Warfighter, gdzie w trybie multiplayer można wcielić się w żołnierzy gromu. Nie można również zapomnieć o Crysis 3 i świetnie zapowiadających się grach Capcomu Resident Evil 6 i Devil May Cry. Namco promowało z kolei Tekken Tag Tournament 2 i PC-ową edycję Dark Souls. Szczegółowe zapowiedzi i wrażenia z tych gier znajdziecie na łamach Gamezilli.
Po roku od pierwszej oficjalnej zapowiedzi w końcu mieliśmy okazję przyjrzeć się Wii U, nadchodzącej konsoli stacjonarnej Nintendo. Zgodnie z oczekiwaniami okazało się, że nie mamy do czynienia ze sprzętem następnej generacji, a jedynie próbą dogonienia konkurencji. Konwersje znanych z PlayStation 3 i Xboxa 360 gier pokazują, że rewolucji nie będzie. Przynajmniej w kwestiach graficznych, bo rozszerzenie gry na drugi ekran prezentuje się całkiem interesująco.
ZombiU wygląda na poważną grę przygodową osadzoną w ponurym, opętanym przez nieumarłych środowisku. Od umiejscowienia akcji i fabuły ważniejsza jest jednak rozgrywka, która w ciekawy sposób wykorzystuje kontroler Wii U. Główny bohater gry posiada coś na wzór PDA przypominającego pada Nintendo. Używanie tego gadżetu zwiększa immersję. Cieszy też kontekstowe wykorzystanie małego ekranu. Używając wytrychu manipulujemy na dotykowym panelu, podczas gdy na telewizorze zupełnie inne ujęcie kamery pokazuje nadchodzące stado zombie.
Wciąż nie znamy ceny ani dokładnej daty premiery konsoli. Mówi się o kwocie rzędu 2000 zł i okolicach listopada. Nie są to jednak potwierdzone informacje. Te poznamy w późniejszym terminie. Nie ma jednak co liczyć na Gamescom. Japończycy już jakiś czas temu zapowiedzieli, że w tym roku do Niemiec się nie wybierają.
Zamiast szczegółów dotyczących Wii U, Nintendo wkrótce po targach E3 zaprezentowało nową wersję konsolki 3DS. Podobnie jak to miało miejsce w przypadku pierwszego DS-a, Japończycy postanowili znacznie powiększyć rozmiar sprzętu. Górny ekran jest teraz niemal dwukrotnie większy od tego znanego ze starszych modeli 3DS-a. Wydłużeniu uległa też żywotność baterii, jest to jednak tylko kosmetyka, a pierwotny projekt konsolki został praktycznie niezmieniony. Ma to swoje plusy, bo zawias umożliwia szybkie zamknięcie sprzętu i ochronę ekranów przed uszkodzeniem, jak i minusy, bo tylko jeden analog średnio sprawdza się w praktyce, a Nintendo zdaje się jednak tego nie dostrzegać. Konsola pojawi się w sprzedaży już pod koniec lipca. Co dziwi, w zestawie nie będzie ładowarki.
Xboxa 720 na E3 nie uświadczyliśmy. PlayStation 4 w Los Angeles też zabrakło. Nie oznacza to jednak, że Microsoft i Sony nie pracują nad nowymi konsolami. A równolegle z nimi działają wydawcy, którzy na mocarnych PC-tach prezentowali w Los Angeles kilka tytułów niechybnie dedykowanych przyszłym platformom. Ubisoft zaskoczył wszystkich pokazem Watch Dogs, LucasArts zaprezentowało Star Wars 1313, a Square Enix i Epic pochwalili się technologicznymi demami pokazującymi, jak będą wyglądały ich kolejne projekty.
Watch Dogs zaskoczyło wszystkich z dwóch powodów. Pierwszy to fakt utrzymania tajemnicy. W branży rzadko zdarza się, żeby jakaś niespodzianka nie została zepsuta nieoficjalnymi przeciekami przed oficjalną zapowiedzią. Drugie zaskoczenie dotyczy wykonania Watch Dogs. Jeszcze żadna gra nie dobiła do tego poziomu co projekt Ubisoftu i chociaż firma nie podała platform, na jakich wyda swoją grę, to już teraz możemy śmiało powiedzieć, że będą to najnowsze pecety i konsole następnej generacji. Zachwycająca grafika i animacja robi kolosalne wrażenie, jednak równie imponująco zapowiada się setting i narracja przypominająca cyberpunkowe klimaty. W przeciwieństwie do np. Deus Exa, akcja Watch Dogs osadzona jest w otwartym świecie, gdzie nie tylko biega się po ulicach, ale też przemierza wnętrza budynków. Świetnie zapowiadający się Watch Dogs to jednak pieśń przyszłości i na premierę będziemy musieli poczekać dobre kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt miesięcy.
Drugą graficzną perełką targów był Star Wars 1313, czyli gra z uniwersum Gwiezdnych Wojen jawnie inspirująca się serią Uncharted. Dynamiczna kamera, system osłon, dalekie skoki i elementy zręcznościowe to coś, czego nie widzieliśmy w grach LucasArts. Może to być jednak sposób na powrót firmy do deweloperskiej pierwszej ligi. Oprawa graficzna zadziwia, podobnie jak fakt, że gra działa na usprawnionym Unreal Engine 3. Unreal Engine 3 trzyma formę, Epic jednak już pracuje nad czwórką. Po marcowym demie Samaritan firma pokazała kolejne, dające przedsmak tego, jak będą prezentowały się nowe gry. Przejazd kamery przez lokację z oświetleniem liczonym w czasie rzeczywistym, piękne refleksy i cienie dają do zrozumienia, jak bardzo zestarzały się nasze sprzęty do grania. Postać tajemniczego demona wygląda równie okazale. Może to zwiastuje nową markę Epic? Kto wie, wszak technologiczne dema Unreal Engine 3 z czasem zmieniły się w Gears of War. Niejako obok zaprezentowało się Square Enix. Podobnie jak w przypadku Epic, nie była to żadna konkretna gra, a raczej wizja przyszłych projektów, w tym przypadku ubrana w szaty Final Fantasy. Liczona w czasie rzeczywistym gra wygląda jak prerenderowane animacje znane z gier czy nawet filmów. 4-minutowe demo zatytułowane Agni's Philosophy pokazało wszystko. Naturalnie wyglądającą mimikę twarzy, piękne oświetlenie i majestatyczne panoramy. Widać, że Square jest gotowe na nadejście kolejnej generacji.
Czerwiec został zdominowany przez E3. Zobaczyliśmy masę ciekawych gier, jednak mimo wszystko można czuć mały niedosyt. Nie chodzi nawet o brak deklaracji Sony i Microsoftu w kwestii następnej generacji konsol, ale nieobecność wielu od dawna zapowiedzianych produkcji. Rockstar sukcesywnie omija kolejne targi E3 ze swoim GTA 5. 2K nie przywiozło też w tym roku nowego BioShocka, a Sony kolejny raz zawiodło w temacie The Last Guardian. Tych gier w tym roku w Los Angeles zabrakło. Mamy jednak pewność, że powstają. Czego nie można powiedzieć o tajemniczym Insane od trapionego finansowymi kłopotami THQ, Prey 2 czy zapowiedzianej wieki temu na PS3 grze Widmo Agent. A ja już się z Wami żegnam, choć oczywiście widzimy się w przyszłym miesiącu. Do zobaczenia!